Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek jesiennej wegetacji roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jesteśmy na plantacji rzepaku ozimego i powiemy o pewnym bardzo ciekawym produkcie. Zapraszam do odcinka. Cześć Mariuszu, dzisiaj ze mną nikt inny jak Mariusz Seweryn.
Cześć.
Ciekawy produkt, który trzymasz w ręku.
Dokładnie.
Co to jest?
Novobakt R. Niektórzy z naszych klientów już o nim słyszeli w zeszłym sezonie.
Słyszeli o nim w zeszłym sezonie, ponieważ go stosowali i słyszeli na pewno o tym produkcie, ponieważ na wszystkich demofarmach, na warsztatach polowych były pokazane efekty działania właśnie tego produktu. Jest to preparat mikrobiologiczny zawierający dwa szczepy z rodzaju Bacillus w koncentracji jeden razy dziesięć do dziewiątej.
Dokładnie. I teraz tak. Produkt. Dlaczego jesteśmy tutaj dzisiaj? Dlaczego jesteśmy na rzepaku, który wschodzi?
W zasadzie właśnie powinniśmy powiedzieć, dlaczego w ogóle jesteśmy dzisiaj tutaj.
Tak.
Drodzy Państwo, jesteśmy na demofarmie w Kościeleczkach. Tutaj, jak pamiętacie, ostatni odcinek zbieraliśmy plony i mówiłem, że będzie tutaj zasiany rzepak. Jest zasiany rzepak. Jest w fazie wschodów, jest siewka, co pokażemy w filmiku. I dlaczego tu jesteśmy? W weekend w całym, można powiedzieć, kraju były opady. Jak jechaliśmy po drodze, rozmawialiśmy, opadu deszczu, opad deszczu mieszczący się od piętnastu do nawet czterdziestu pięciu, bo tu spadły czterdzieści pięć litrów wody.
Tak.
Mamy piękne wschody rzepaku, mamy piękną wilgotność i dlatego tu jesteśmy i mówimy o tym produkcie.
Dokładnie. Dokładnie, to są wymarzone warunki do stosowania Novobaktu R. Novobakt R jest y, produktem, który działa odglebowo, tak? To są bakterie, które namnażają się w glebie, w strefie korzeniowej najlepiej e, rosnącego rzepaku, kiełkującego rzepaku.
W glebie. Tak jest.
Pokaż nam tutaj, Krzysztof. Mamy wczesną fazę.
Mamy wczesną fazę i jak już widzimy na tej fazie, tutaj mamy rozwinięty, już rozwija się nam system korzeniowy, który jest silnie narażony właśnie na larwy śmietki kapuścianej, na pierwsze naloty larwy śmietki kapuścianej, ponieważ jak drodzy Państwo wiecie, tych nalotów jest kilka, ale ta newralgiczna faza jest właśnie od fazy siewki do momentu szóstego liścia, gdzie ten system korzeniowy jeszcze jest cienki, może być całkowicie przecięty przez larwę śmietki kapuścianej.
Odcięty, można powiedzieć.
Odcięty. Więc co robi nam Novobakt R? Takie trzy najważniejsze zalety tego produktu, Mariuszu.
Przede wszystkim tworzy niekorzystne warunki do żerowania śmietki.
Czyli te bakterie, które są w tym preparacie, Namnażają się tak, wzdłuż systemu korzeniowego, stwarzają niekorzystne warunki dla żerowania śmietki kapuścianej.
Namnażają nam się na strefie korzeniowej.
Mówiąc kolokwialnie, po prostu ten rzepak śmietce nie smakuje. Ale jeżeli już tą śmietkę mamy w systemie korzeniowym, ponieważ nalot był wcześniej, co robi Novobakt R?
Bardzo dobrze też nam regeneruje po uszkodzeniach właśnie przez śmietkę, tak? Tych wszystkich nadgryzieniach, pogryzieniach stymulujemy rośliny i regeneru-, regenerujemy, trudne słowo.
Nawet jeżeli mamy już ugryzienie śmietki kapuścianej, tworzy nam się piękny kalus, obrasta nam tą ranę i zabezpieczamy przed wnikaniem chorób odglebowych, między innymi suchej zgnilizny kapusty. Ale jeszcze jedne, co robi nam Novobakt R?
No właśnie, co robi Krzysztof?
Stymuluje nam wzrost systemu korzeniowego, co pokazywaliśmy w wielu różnych doświadczeniach, że ten system korzeniowy po pierwsze jest dłuższy, po drugie jest lepiej rozwinięty, po trzecie ma więcej włośników i dużo lepiej nam y, się rozgałęzia.
To jest bardzo istotne pod kątem właśnie wiosennych susz.
Wiosennych susz i pobierania składników pokarmowych, które dostarczamy do gleby.
Tak jest. Doskonale było widać właśnie na naszych demofarmach, tam gdzie były traktowane Novobaktem R rośliny, tam właśnie lepiej znosiły suszę e, te rzepaki. Dlaczego? Właśnie to, co Krzysztof powiedział. Nieprzerwany, nieprzecięty, palowy system korzeniowy, niezaburzony we wzroście rzepak, dawał nam więcej składników pokarm-, brał więcej składników pokarmowych i dawał automatycznie wyższy plon.
Wyższy plon. Dokładnie. Czyli kiedy stosujemy Novobakt R? Od tej fazy, którą mamy dotychczas, to są idealne warunki, jeszcze te warunki wilgotnościowe, które tu są, są rewelacyjne.
Wymarzone. I teraz podkreślmy, jeśli spodziewacie się opadu deszczu, również możecie stosować Novobakt R przed właśnie spodziewanym deszczem. Możecie również zastosować Novobakt R w momencie deszczu wraz z opadem.
Tak. Nie ma żadnego problemu, nawet to stymuluje lepiej, ponieważ te bakterie przechodzą nam w głąb systemu korzeniowego.
I teraz tak, część klientów stosuje już nawet przed siewem, zaraz przed siewem opryskuje, miesza w momencie, tak, miesza w momencie siewu z glebą.
Z glebą.
Te, teraz ta faza, czyli wschody, my rekomendujemy ze względu na tą wilgotność zastosowanie i to nastąpi zaraz, tutaj za nami jest opryskiwacz.
Jak widzimy, jest opryskiwacz, tak.
E, I praktycznie stosujemy do szóstego liścia jesienią.
Tak, bez żadnego problemu. Myślę, że jaka dawka i jakimi końcówkami przejdziemy właśnie do opryskiwacza i pokażemy Państwu, jakimi końcówkami powinniśmy wykonywać ten oprysk.
Drodzy Państwo, to co powiedzieliśmy, już opryskiwacz wjechał w pole. Krótkie podsumowanie, żeby nie zabierać więcej czasu. Mamy paczkę półtora kilograma, czyli Mariusz, nie powiedzieliśmy o dawkowaniu.
Tak. dwieście pięćdziesiąt gramów na hektar, paczka tak naprawdę półtorej kilograma, wystarczy nam na sześć hektarów.
Czyli paczka na sześć hektarów, dwieście pięćdziesiąt gram na hektar.
Dokładnie.
Kolejna rzecz yy, o Novobakcie R. Ilość wody, którą powinniśmy zastosować w momencie oprysku.
W zależności od warunków wilgotnościowych. Tak jak tutaj mamy bardzo dobre uwilgotnienie po tych opadach, po tych trzydziestu litrach, spokojnie sto pięćdziesiąt litrów rozpuścić te dwieście pięćdziesiąt gramów e, i to jest e, tak naprawdę ilość wody na hektar, te sto pięćdziesiąt. Oczywiście w przypadku, kiedy mamy warunki troszkę gorsze, nieodpowiednie typu suszej, wtedy możemy nawet zwiększać tą dawkę do dwustu pięćdziesięciu e, tak, litrów, litrów na hektar i wykorzystujemy moment rosy.
Tak. Nawet, nawet powinniśmy ją zwiększać do dwustu pięćdziesięciu. Tak. Tak.
Nad ranem, w nocy, żeby złapać jak najwięcej wody, która może się znajdować na powierzchni.
Słusznie to, co powiedziałeś. Jeżeli nie mamy takich warunków wilgotnościowych jak tutaj, łapmy te poranne rosy, żeby zrobić to z rosą. Więc dawka wody od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu litrów na hektar. Oczywiście wiadomo, jeżeli już robimy ten zabieg, rozrabiamy to normalnie w rozwadniaczu, nie potrzebujemy żadnych dodatkowych pojemników, wsypujemy to do rozwadniacza, rozrabiamy w opryskiwaczu i jedziemy. Nie przedłużamy, żeby ta zawiesina razem w cała ciecz robocza, żeby nie stała powyżej dwudziestu czterech godzin w opryskiwaczu. Fazy rozwojowe mówiliśmy od momentu tego, tych wschodów, które mamy, do momentu szóstego liścia.
Szóstego liścia.
I teraz jeszcze kolejna końcowa rzecz, którą możemy pokazać, mam nadzieję, że tutaj pan operator mnie widzi, jakie końcówki powinniśmy użyć. Te najgrubsze, które mamy możliwe w opryskiwaczu. My tutaj mamy możliwość używania dysz R S M-owych, ale jeżeli mamy czwórki, piątki, również je możemy używać, byle to była jak najgrubsza kropla, ponieważ zależy nam, żeby właśnie ta woda dotarła nam bezpośrednio do gleby. Więc tutaj na tym obrazku przedstawimy, jaka jest różnica. Mamy założoną czwórkę i mamy dyszę R S M-ową. Jaka jest różnica i dlaczego warto wybrać te dysze R S M-owe. Oczywiście preparat Novobaktery można mieszać z, z herbicydami, ale oczywiście stosując herbicydy nie używamy w żadnym razie końcówek R S M-owych.
Herbicydami. Oczywiście.
Wtedy stosujemy czwóreczki normalnie, y, z preparatami, z herbicydami, z herbicydami o działaniu odglebowym, nie ma żadnego problemu.
Do, doglebowym, tak.
Także to tyle o Novobakcie R. Myślę, że rozwialiśmy wszelkie...
Tutaj, tutaj jeszcze tylko jedną rzecz podkreślmy. Z herbicydami bezpiecznie, mamy pełną tabelę mieszalności, można bezpiecznie mieszać z herbicydami, bardzo dobrze się to rozpuszcza i komponuje i też nie stanowi problemu dodatek adiuwantu doglebowego, takiego jak chociażby Inger.
Tak. Nie ma żadnego problemu. Dokładnie, czyli możemy to mieszać z Nero, możemy to mieszać z Rego, z Komodo, z Impesco, z Butisanem Star. Jest pełne tutaj z naszej strony przyzwolenie, miesza się, rozpuszcza, żeby nie robić dodatkowych przejazdów. Jeżeli mamy taką możliwość, śmiało z herbicydami jedziemy w pole i mieszamy. To na tyle, Mariuszu.
Tyle. Dziękuję.
Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.